Witam, witam, witam. Słuchajcie, tym razem przyjechało do nas Honda N C siedemset S. Motocykl jest fajny, bo zarejestrowany kategoria A dwa, czyli ma w dowodzie moc, e, która pozwala, e, użytkownikom pojazdów, e, z kategorią A dwa legalne poruszanie się po Polsce. siedemset K S K z dwunastego roku, absolutnie bezwypadkowa. Żaden element motocykla nie był tutaj malowany. Wszystko jest fabrycznie utrzymane. Dołożona jest klatka na silnik oraz gmole, gmole, co ja mówię, klatka, czyli te zwane gmole, yy, oraz handbary. Yy, motocykl wyposażony w system A B S, oczywiście sprawny, z ogromnym kufrem, yy, na kask w miejscu zbiornika. Także fajna alternatywa dla kogoś, kto szuka, yy, A dwa świeżej, sprawnej, z fajnym przebiegiem czterdziestu jeden tysięcy kilometrów. Na nowych prawie że oponach. Przednia opona jest dwudziesty drugi rocznik i ona jest taka na osiemdziesiąt procent. Tylnia opona bym określił, że jest na dziewięćdziesiąt pięć procent na pewno i jest dwudziesty trzeci rok. Także zupełnie nowe opony. Napęd też jest świeżak w tym motocyklu. E, także tutaj dwie inwestycje takie dość duże, no bo opony dzisiaj to tysiąc, napęd kolejny tysiąc, odpadają naprawdę świeże. Teraz tak, motor, tak jak wspomniałem, absolutnie bezwypadkowy. Jeżeli ktoś chce zdjęcia, jak był ten motocykl kupowany, nie widzę problemu, mamy takie zdjęcia. Motocykl w Austrii miał jednego, jedynego właściciela od nowości. Eee, no i tutaj historia kolizyjna nie istnieje, powypadkowa nie istnieje. Piękny, czysty egzemplarz. Naprawdę jest utrzymany wzorcowo. Prawie bym określił, że ideał, bo nie spotkacie na tym motocyklu ryski, zadrapania, e, śniedzi, korozji. Motocykle austriackie, czyli takie jak niemieckie, krótkie sezony tak, e, motocyklowe i motocykle naprawdę wyjątkowo czyste, wyjątkowo zadbane. Zawieszenie suchuteńkie, żadnych odprysków, żadnych wżerów. E, fabryczne kierunkowskazy, wszystko tutaj fabryczne. Chłodnica wygląda jak nowa w tym motocyklu. Opona przednia, no sami zobaczcie, jeszcze, jeszcze tu i tu są cypki, widzicie? Tu jest cypeczek, ten fabryczny. E, tarcza hamulcowa z przodu na czterdzieści jeden tysięcy, może delikatnie tu jest jakiś tam rancik wyczuwalny. Klocki nie wiem, czy zobaczę, na pewno są i na pewno są takie na pięćdziesiąt procent. Zobaczcie, jak wygląda zacisk. Ładny, czysty, zobaczcie, jak te podkładeczki wyglądają. To jest motocykl, który ma, e, słuchajcie, dwanaście, trzynaście prawie lat i wygląda naprawdę znakomicie. Żadnych obić na felkach, tak? Żadnej śniedzi, żadnych, e, odprysków. Motocykl naprawdę, naprawdę ładny. Silnik to wygląda po prostu jak świeżo założony. Nawet kolektor, zobaczcie, tu nigdy nie był podmalowywany, tak jak fabrycznie wygląda. On jest oczywiście kolektorem stalowym, nie jakimś takim, słuchajcie, wypolerowanym, e, chromowanym czy, czy z kwasiaka zrobiony. Zwykły stalowy kolektor. E, to jak to wygląda, to wszystko jest takie wzorcowo naprawdę utrzymane.
Żadnych zadrapań, pękniętych, nie wiem, uchwytów, żadnych naderwanych mocowań, czegokolwiek na tym motocyklu nie spotkacie. Tylnia opona, tak jak wspomniałem, jest dosłownie jak nowa, dwudziesty trzeci rocznik tej opony. Fabryczne kierunkowskazy z tyłu. Napęd jest nowencja, nawet widzę, że to jakieś tam kreski. O, słuchajcie, zupełnie nowy. Tak jak pan powiedział, który nam ten motocykl importował, bo to, że ten napęd jest nówka, rzeczywiście jest jak nowy. Każda naklejka fabryczna, żadnych uszkodzeń, poszyć siedzenia, czegokolwiek, żadnych zużyć na tym motocyklu nie spotkacie, bo motor naprawdę, naprawdę wygląda super. Zobaczcie, jak dekle silnika, podnóżki, tu gumki nie mają żadnych praktycznie wytarć. To wszystko jest takie ładne, błyszczące. Tu jest zamek do podnoszenia schowka, który znajduje się pod zbiornikiem. Zobaczcie, jak przepustnica tam wygląda. Myślę, że określenie, że wygląda jak wyjęta z paczki, jest jak najbardziej na miejscu. Chłodnica również perfekcyjna, bez żadnych uszkodzeń, bez żadnych tutaj oznak czegokolwiek niepokojącego. Nie ma żadnego, mówię, żadnej skazy na motocyklu, nie ma żadnych uszkodzeń, żadnych zadrapań, żadnych pęknięć. Fabrycznie utrzymany motocykl i utrzymany dosłownie, słuchajcie, wzorcowo. Eee, no co więcej, sprawdzimy, jak to chodzi, a jeszcze pokażę Wam ten magiczny schowek, który niby kiedyś się z niego śmieli wszyscy, a teraz wszyscy go cenią, bo jest, słuchajcie, ogromny. Tu wchodzi kask. Dobra. Motocykl ma znikome spalanie. Użytkowałem kiedyś taki motor przez chwilę, także mogę coś powiedzieć na ten temat. czterdzieści jeden tysięcy przebiegu i niewątpliwie widać to, ten bardzo mały przebieg na tym motocyklu. Manetki oryginalne, nic nie jest powycierane. A B S oczywiście po ruszeniu zgaśnie w tym motocyklu. Kieruneczek działa, drugi działa, światełka działają, trąbik działa. Całkowicie wszystko jest tutaj sprawne. Piękna naprawdę maszyna. Zobaczcie, tu przełączniki. Yy, wszystko naprawdę wzorcowo czytelne, motor nieumęczony. Tutaj widzicie elementy na tej półce. Żadnej chałtury, tam nikt ponadnormatywnie nie zaglądał do tego motocykla. Nic tutaj się nie, nie działo niebezpiecznego. Naprawdę wzorcowa maszyna. Więc jeśli szukacie takiego N C K zarejestrowanego na A dwa, no to ten motocykl jest naprawdę fenomenalny. Stan techniczny określam na wzorcowy, bo macie dwie nowe opony, to jest tysiak, nowy napęd, kolejny tysiak. Wizualnie W pięknym stanie i bezwypadkowy, bez najmniejszej drobnej ryseczki. Jeśli miałbym określić, to jest to idealny motocykl pod względem technicznym, jak i pod względem wizualnym. No może i technicznym to taki, słuchajcie, bardzo dobry stan. Natomiast wizualny jest prawie że idealny, bo tutaj nie mamy żadnych zastrzeżeń. Wszystko jest na tym motocyklu naprawdę świetnie utrzymane. Także polecam taki egzemplarz sprawdzony. Przede wszystkim, e, no, ktoś, kto się zdecyduje na przyjazd do naszej firmy, to oględziny tego motocykla będą trwały dosłownie chwilę i motocykl pewnie dokonany zakup, bo tutaj nie ma żadnych zastrzeżeń co do stanu motocykla. Co więcej, na motocykl dostajecie oczywiście kompletną dokumentację, homologację na ten motocykl, fakturę na zakup od naszej firmy. Motocykl znajdziecie dzisiaj na Otomoto, jak i na O L X-ie. Na Otomoto będzie trzydzieści pięć zdjęć, więc wbijcie w wyszukiwarkę Otomoto, znajdźcie miejscowość Iława i wtedy model się Wam wyświetli. Jeśli nie znajdziecie go, napiszcie do nas es em es a, podeślemy link do aukcji. Tam będzie trzydzieści pięć bardzo szczegółowych zdjęć, e, tego motocykla. E, no, co więcej, na ol-, na Otomoto, e, zawsze jest duża ilość zdjęć, na O L X-ie tylko i wyłącznie pięć, bo tyle nam, e, pozwala ta strona na umieszczenie. Motocykl możemy sprzedać w systemie ratalnym, nasz kolega Roman się tym zajmie. Motocykl możemy przewieźć w dowolne miejsce w Polsce, niezależnie od ilości kilometrów. E, pobieramy wtedy zaliczkę, przedpłatę na zakup, jakąś powiedzmy tysiąc złotych. Pakujemy motocykl, umawiamy kuriera, pakujemy motocykl, przyjeżdża ten kurier, który zajmuje się, specjalizuje się w przewozie motocykli, nie jest to jakiś przypadkowy kurier. E, oglądacie motocykl, mówicie tak, pasuje mi ten motocykl, e, z-, płacicie, rozliczacie się na miejscu z, e, z motocykla, dostajecie komplet dokumentów, fakturę na zakup i tutaj ta historia, e, się kończy. Rejestrujecie pojazd w Polsce i cieszycie się, e, eksploatacją tego otóż pięknego egzemplarza. Także firma Sylwmoto, mieścimy się w miejscowości Iława, telefon do nas to pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy. Nie wiem, do czego to służy ten przełącznik, także <laughs> nie sprawdzałem, nie wiem. Pię-, e, telefon do nas to pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy Iława, Sylwmoto, dzwońcie, pytajcie. Naprawdę motocykl godny polecenia. Wszystko jest tutaj naprawdę wzorcowo utrzymane. Motocykl taki, jakbyśmy chcieli. Przede wszystkim duży atut, zarejestrowane kategorie A dwa. Zapraszam serdecznie do miejscowości Iława pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy N C siedemset S.